Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto Marlenka. Mam tutaj pół kilo mąki, kostkę margaryny, 5 łyżek miodu, 3 jajka, szklankę cukru, 1,5 łyżeczki sody. Do mąki dodajemy szczyptę soli. I ja zawsze margarynę ścieram na tarle. Tarło obsypuję mąką, margarynę obsypuję mąką i ścieram na tarle. Moim zdaniem jest to szybszy sposób łączenia składników. Można to zrobić za pomocą noża, ale jest mi to wygodniej zetrzeć na tarle. Składniki ciasta połączymy, upieczemy, podzielimy na 6 porcji, upieczemy 6 placuszków i przełożymy kremem. I będzie fantastyczne ciasto. To należy teraz dokładnie pomieszać i będziemy dodawać pozostałe składniki. Tak to wygląda. Margaryna rozdrobniona z mąką. Teraz dodajemy cukier, dodajemy jajka i dolewamy miód. I została nam soda. I należy ciasto dokładnie wyrobić.
Tak, składniki ciasta już się łączą. Podzielimy na 6 porcji, rozwałkujemy i będziemy piekli. Tak jak wspominałam, 7 minut w 180 stopniach każdy jeden placuszek. Teraz bym sobie musiała opłukać ręce i weźmiemy <clears throat> ciasto, podzielimy na 6 porcji, rozwałkuję i będziemy, może ja sobie je przerobię na macie, będzie mi wygodniej. Tak, już mi nie będzie. I podzielimy na 6 części. I mamy 6 porcji. Przełożymy z powrotem do miseczki, a porcję rozwałkujemy. Należy zawsze matę opruszyć mąką i rozwałkujemy. Mam tutaj już przygotowaną blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Blaszka jest 20 na 20. I cienko należy rozwałkować ciasto. Dociskamy, jeżeli mamy jakieś nierówności i będziemy mieli. I tak zrobimy z pozostałymi porcjami ciasta. Upieczemy. Tutaj mam troszeczkę nierówności. 6 placuszków. Tak to wygląda. I wkładamy do piekarnika i pieczemy około 7 minut w 180 stopniach.
I tak oto mamy jeden placek upieczony i teraz będziemy, tu już mam rozwałkowany, pozostałe placki również w ten sposób upieczemy. Tak jak wspominałam, 7 minut w 180 stopniach. Później zrobimy krem. Placki na ciasto Milenkę mamy upieczone. Tutaj mam już jeden, mam 6 placuszków upieczonych i tutaj mam utarte margarynę z budyniem. Ugotowałam dwa budynie na 3/4 litra mleka i utarłam z margaryną i tutaj doleję masy kajmakowej pół szklanki i dokładnie utrę. Będzie to krem. Dolewamy cienkim strumieniem i ucieramy. I mamy krem. Te boki należy również zebrać i utrzemy na puszystą masę. I tak oto mamy krem budyniowy z masą kajmakową, którą przełożymy ciasto. I teraz będziemy przekładać ciasto. Smarujemy całą powierzchnię ciastem, kremem i będziemy nakładać następny placek.
I tak mamy ciasto. Wszystkie placki poskładane. Teraz na górze również posmarujemy kremem i damy ciasto do lodówki. Ciasto jest idealne na drugi dzień. Proporcje ciasta można sobie zwiększyć. Można zrobić na prezent, na dzień babci, na dzień dziadka. Fantastyczne ciasto. Fantastycznie smakuje. I teraz możemy udekorować. Ja sobie robię tak krojonymi migdałkami takie skośne paseczki. I tutaj mam jeszcze startą czekoladę, którą też posypię. I tak przygotowane ciasto wędruje do lodówki. Idealne na drugi dzień. I tak oto wygląda nasze ciasto Marlenka. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.